Witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj mam dla Was filmik odnośnie seramisu. Jak zacząć, co kupić, czego potrzebujecie. Wszystkie niezbędne informacje, które ja zebrałam, e, których ja się nauczyłam. Wszystko będziecie mieć w jednym filmiku, więc dzisiejszy filmik jest bardzo teoretyczny. E, jeszcze przesadzę sobie e, jedne te epipremium, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jak ja to robię. Więc co, zapraszam do oglądania. Zrobiłam sobie podpunkty i mam ich aż dziesięć, więc prawdopodobnie to będzie bardzo długi filmik. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś nudny. Postaram się mówić o konkretach i e, nie wychodzić poza temat, chociaż może być ciężko. Chciałabym zaznaczyć, że ja nie jestem ekspertem e, w tej dziedzinie. Ja po prostu nauczyłam się na swoich błędach. Są na pewno ludzie, którzy mają większą wiedzę na ten temat, e, więc zaznaczę, że ja nie jestem ekspertem, nie chcę nikogo edukować. Ja opowiadam o swoich rzeczach, o swoich doświadczeniach. E, także e, zaczynam od punktu, podpunktu pierwszego. Nie wszystkie rośliny będą lubić y, seramis. E, tak, to prawda. To już musicie sprawdzić niestety na swoich roślinach. Ogólnie się mówi, że przeważnie większość roślin, które nie lubią za bardzo wody, typu syngonium, y, jakaś monstera, dieffenbachia, to wszystkie te rośliny będą się super czuły w seramisie. Okej, ale niestety jeśli nie przetestujecie tego na swoich roślinach, ponieważ one są, każde nasze rośliny są różne, mimo że mamy na przykład jeden rodzaj, to nie będziecie wiedzieć. Na pewno musicie uważać na rośliny, które są już starsze. Musicie uważać na ich korzenie. Więc z mojego doświadczenia jest to, że rośliny, które miałam starsze, w których za bardzo wyczyściłam korzenie, padły mi. Na szczęście takie rośliny jak na przykład monkey, która się podobno super czuje w seramisie, mi umierała, więc ja sobie ją pocięłam, więc mogłam sobie ją rozmnożyć, rozmnożyć od nowa. Ale nie z każdą rośliną będziecie mogli sobie takie coś zrobić, na przykład mi syngonium padło. Proponuję wybrać rośliny, które macie nowe, które dopiero kupiliście i je oczywiście sobie sprawdzić. Czyszczenie korzeni siedemdziesiąt procent, tak sobie zapisałam. Pokażę Wam teraz, jak ja przygotowuję roślinę do seramisu, żebyście mogli sobie zobaczyć. Najważniejsze jest dolniczka. Oczywiście możecie wybrać sobie taką dolniczkę, ale na początek proponuję Wam wybrać sobie przeźroczystą dolniczkę, żebyście widzieli, co się dzieje z korzeniami. To jest naprawdę super ultra pomocne i ja zobaczyłam przez to taką dolniczkę dużo takich zgnitych korzeni. Po prostu wyciągnęłam roślinę, pousuwałam stare korzenie i wsadziłam ją od nowa.
Jeszcze dodam, że seramis możemy używać wielokrotnie. Na przykład ziemia nam zgnije i wyrzucamy, ponieważ ma patogeny. Seramis ich nie posiada. Prawdopodobnie może ma patogeny, nie jestem sto procent jakimś biologiem, ale chodzi o to, że możemy po prostu seramis używać ciągle, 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 ciągle. Nie wyrzucamy go w ogóle. Więc bardzo ważny jest keramzyt do tego. Sprawia, że woda nam nie stoi. Przez keramzyt przepływa woda i nie stoi nam w dolniczce, ani nie stoi ta woda w korzeniach. Ok, więc pokażę Wam, jak tutaj wsypuję. Oczywiście ja mam takie braki, po prostu już mi się kończy. Seramis mam, ale nie keramzyt mi się kończy. I jeszcze ważne, oczywiście, zapomniałam. Seramis oraz keramzyt musicie namoczyć. Oczywiście osobno będzie Wam lepiej, zdecydowanie będzie Wam lepiej osobno. Moczycie yy, osobno seramis, osobno keramzyt i moczycie go przez dwadzieścia cztery godziny, po czym przepłukujemy to, ten seramis oraz keramzyt. Niektórzy jeszcze wyparzają keramzyt, ja tego nie robiłam. Zobaczycie taką gliniastą wodę. Oczywiście ta woda będzie się jeszcze długo, długo wydobywać z tego. Ja powiem szczerze, że tak przepłukałam piąte przed dziesiąte, ponieważ ja nie miałam sitka, takiego cienkiego sitka, więc ja widzę, jak mi przepływa ta woda, to jeszcze wylatuje, ale mi to po prostu, powiem szczerze, nie przeszkadza. Oczywiście usłyszycie też, że seramis i keramzyt to jest super, ponieważ nie brudzi. No, no nie brudzi jak ziemia, ale powiem Wam, że i tak niejedno, co się naodkurzałam, to się naodkurzałam. Powiem Wam, że pięć litrów seramisu i pięć litrów keramzytu starczyło mi no prawie na wszystkie rośliny, czyli powiedzmy na czterdzieści roślin, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę e, super.
Ale coś twój ból brzuszka przeszedł na mój ból brzuszka
Bo my jesteśmy bliźniaki.
i później pójdzie już weg.
Dobra, Szymuś, cicho.
No dobrze, no.
Keramzyt robi nam wspaniały drenaż, jeśli chodzi o seramis. Jeszcze super ważny atut dla seramisu jest taki, że nie pozwala nam przelać rośliny. Jeśli chodzi o tą kwestię, to wiadomo, to był dla mnie duży plus, ponieważ ja przelewam i jak na razie powiem Wam, czy coś przelałam. E, chyba nie, chyba jeszcze nic nie przelałam. Także tak wygląda nasza warstwa drenażowa. E, można by było tu się pokusić jeszcze o trochę, ale że ja mam małą dolniczkę oraz widzę, że te epipremum ma spore korzenie i ja zostawię tutaj sporo miejsca. Więc zajmiemy się teraz korzeniami. Ja oczywiście tą warstwę ściągam.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje w środku. Jak widać, korzenie są mocno zbite, więc on już i tak potrzebował przesadzenia. Chcę Wam pokazać, jak wyglądają korzenie przygotowane do seramisu. Możecie zauważyć, że tak siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent ziemi wyczyściłam oraz poodpadały takie zgniłe końcówki, więc albo jakieś takie korzenie pourywane, więc to będę właśnie zaraz wsadzać. Sypię taką pierwszą warstwę, więc teraz sprawdzam, jak korzenie, jak roślina. Pamiętajcie, nie popełniajcie mojego błędu, wsadzajcie głęboko. Więc musicie pamiętać, że seramis to nie ziemia, więc nie będzie się trzymać za bardzo roślina, dlatego ona musiała być mocno tutaj upchana. Sypię. Więc zrobił mi się taki leciutki bałagan tutaj, ale to nie szkodzi. Zauważam, że już mi się seramis kończy. Także do następnej rośliny będę musiała chyba kupić nowy zapas. Więc tak to wygląda. Jak zauważyliście, ja jeszcze pomagałam sobie patyczkiem drewnianym. Oczywiście tym patyczkiem drewnianym też pomagałam sobie uwolnić korzenie. I tak to wygląda z bliska. Więc zobaczymy, jak te epipremnum będzie sobie tutaj radzić. Jeśli chodzi o podlewanie, to zalecane jest dwa razy zwykłą wodą, a później już co tydzień, co dwa tygodnie z nawozem do seramisu. Ja jeszcze nie używałam nawozu do seramisu. Ja mam jeszcze taki nawóz do roślin mm, zielonych. Potem wlewam nawóz i tak rozrobiony nawóz podlewam po prostu wszystkie rośliny. Więc chciałam Wam pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Oczywiście nie bójcie się, prawdopodobnie nie przelejecie rośliny. Zobaczymy, czy wyleci tutaj Coś czerwonego. Zobaczcie, ja podlałam teraz roślinę. Widzicie? Seramis jest mokry. I teoria jest taka, że gdy seramis przeschnie, wtedy podlewamy roślinę. Zaraz Wam pokażę, czy mam taką roślinę, która jest sucha i w sumie która potrzebuje podlewania, ale nie do końca, bo to wtedy Wy wiecie, czy podlewaliście tą roślinę na przykład trzy dni temu, a szybko seramis przeschnie, no to nie znaczy, że już musicie szybko podlać roślinę, po prostu jeśli ta roślina potrzebuje podlewania takiego zwykłego, jak w ziemi, na przykład raz w tygodniu, jak zawsze ją podlewaliście, tak właśnie ją podlewajcie po prostu. Nie podlewajcie ją za często, nie za późno. E, oczywiście ta roślina jest dlatego podlewana zwykłą wodą, ponieważ musi się przystosować jakby do życia w seramisie, e, ale zauważyłam, że tak rośliny od tygodnia do dwóch e, łapią, o co chodzi i, i sobie fajnie sobie żyją po prostu. Czy ja mam taką... O, powiedzmy syngonium. Zobaczcie na przykład na syngonium. Widzicie? Syngonium mam na przykład tutaj suche, ale ja wiem, że podlewałam ją dwa dni temu i ja po prostu już jej nie będę podlewać, po prostu czekam do następnego tygodnia, albo jak zobaczę, że potrzebuję, albo sobie przypomnę po prostu. E, powiem szczerze, że od kiedy rośliny są w seramisie, to przestałam je tak po prostu często podlewać, więc e, plus dla mnie. <laughs> Widzicie, możecie zauważyć tutaj kolor tej wody, może nawet wypływać ciemniejsza, także nie przestraszcie się tego, to jest normalne. E, tak to mniej więcej jest i widzę, że nawet tutaj resztki e, ziemi wylatują, więc to też fajnie. Ja sobie jeszcze zerknę, o czym jeszcze nie powiedziałam. Z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że nie rozmnożymy i nie ukorzenimy rośliny w seramisie. Robiłam takie eksperymenty i niestety to się, to się nie powiodło. E, także możecie zawsze spróbować, proszę bardzo, ale e, może się komuś udało, może ja coś robiłam źle, nie wiem, ale nie udało mi się jeszcze nic ukorzenić i rozmnożyć, w sensie, że ukorzenić bardziej. Nie udało mi się nic ukorzenić w seramisie. Słuchajcie, jeśli używacie swoich y, dolniczek, na przykład wtórnych, tak jak mówiłam, możecie kupić sobie nowe, przeźroczyste albo po roślinach. Y, ja je zawsze dobrze czyściłam. Myłam je dosłownie y, pod bieżącą wodą ciepłą, y, żeby po prostu jakichś tam patogenów, jakichś tam chorób z ziemi po prostu nie przynosić. Nie wiem, czy to jest ważne, ja po prostu tak robiłam, nic się moim roślinom nie działo. Mam niektóre właśnie w takich dolniczkach, jak na przykład, jak na przykład te syngonium, widzicie, ono nie jest w przeźroczystej dolniczce. W sumie z moich notatek wynika, że o wszystkim już Wam powiedziałam. Powiedziałam Wam, jak przygotować seramis. Moczymy dwadzieścia cztery godziny przed.
I seramis, i keramzyt. Nie musicie używać keramzytu, ale Wam bardzo polecam, e, ponieważ zostawia on warstwę drenującą, e, dzięki czemu nie przelejecie swoich roślin, nie będzie ona stać w wodzie. Mm, powiedziałam Wam, jakie rośliny można mniej więcej użyć, e, jakie rośliny można wsadzić do seramisu. Mówię, ja wsadzałam skrzydło kwiaty, które podobno kochają wodę i nie powinny być w seramisie. Ja wsadziłam i czuję się świetnie. Wsadziłam też kalatelę, która niestety, niestety mi padła, ale e, w przyszłości planuję kupić sobie jedną kalatelę, która mi właśnie padła i mm, jeszcze raz spróbować. Więc możecie wybierać sobie rośliny e, po prostu pod siebie, jak czujecie. Mm. Oczywiście zasada jest taka, że to jest tylko dla roślin, które lubią mało wody, ale e, jak mówię, mm, ja wsadzam teraz praktycznie wszystkie rośliny, e, jakie mam. Mam e, Pink Princess, mam Anturium i wszystkie są w seramisie i wszystkie super rosną. Czyszczenie korzeni to oczywiście widzieliście, e, wszystko zostało omówione, pokazane. Podlewanie omówiłam z Wami, nawóz również z Wami omówiłam. Słuchajcie, jeśli chodzi o te sprawdzanie P H, bo ja się o tym niedawno dowiedziałam. Sprawdzanie P H to jest głównie dla hydroponiki. Powiedzmy, że te rośliny nie są do końca w hydroponice, ale już nie są jakby w ziemi. Więc ja po prostu z samej czystej ciekawości sprawdziłam, czy moje P H jest wody z nawozem i jest dobre. I jak sprawdzić takie P H wody? Bierzecie swoją wodę, jakąkolwiek macie, którą podlewacie kwiaty, rośliny. Dolewacie swój nawóz i musicie mieć tester P H. Ja mam taki tester P H z sklepu zoologicznego, ponieważ ja kiedyś sprawdzałam P H wody dla rybek i sprawdzacie sobie, jakie, jakie wtedy te P H Wam się pojawia. Ponieważ y, rośliny w hydroponice potrzebują P H, o Jezu, już nie pamiętam, między pięć, cztery, sześć, coś takiego, a nasza woda mniej więcej ma siedem, siedem i pół, osiem, więc jakby jest nie do końca. Z nawozem nasza woda właśnie powinna uzyskać te specjalne P H wody dla roślin, dla takich roślin, które nie czerpią żadnych wartości odżywczych z, z tego podłoża. One czerpią tylko wartości odżywcze z naszego, z naszej odżywki, więc to też jest dla nich bardzo ważne. Więc dlatego warto też sobie sprawdzić na początku te P H. Jeśli macie bardzo niskie P H, czyli siedem, siedem i pół, to jest jakiś sposób, który niweluje te P H. Ja już nie pamiętam. Prawdopodobnie to jest chyba ocet albo Soda? Nie pamiętam, nie pamiętam, powiem Wam szczerze. Ale to już jest taki głębszy temat. Na pewno musicie pamiętać o nawożeniu, yy, ponieważ jak wspomniałam, nasze rośliny nie czerpią korzyści z podłoża, ponieważ ono jest jałowe. Yy, na przykład w ziemi mamy różne mikrominerały, które mamy i one, ta roślinka sobie czerpie, ale niestety nawożenie jest bardzo kluczowe, jeśli chodzi o seramis. Bez tego Wam rośliny nie przeżyją. E, więc ja powiem szczerze, że e, nie skupiam się tak bardzo, o, podlewałam tydzień temu nawozem, e, czy w tym tygodniu podlewać, czy nie. Ja po prostu lecę na batę, po prostu raz leję wodą, raz leję przefiltrowaną z akwarium, raz leję z nawozem, więc ja tak się naprawdę bardzo nie przejmuję, nie zapisuję, bo ja nie jestem z tym systematyczna, w ogóle nie potrafię zapisywać, kiedy podlewałam, kiedy co, po prostu idę na intuicję i jakoś na razie to się u mnie sprawdza. Nawożenie jest ostatnim punktem i jest najważniejszym. To jest jakby cała moja wiedza, którą sobie zgromadziłam, e, którą ja się posługuję i u mnie się sprawdza i u mnie działa. Oczywiście macie masę różnych filmików, macie masę różnych y, y, osób, które się bardziej na tym znają i może Wam coś nowego podpowiedzą. Oczywiście jeśli macie jakieś pytania i jestem w stanie na nie odpowiedzieć, to chętnie napiszę komentarz na dole. Mm, także ja i moje Epipremium, które zaraz idzie na półkę. Dziękujemy Wam za oglądanie. E, miłego dnia.